Marzec to miesiąc, w którym wiosenna aura sprzyja pracom na działkach i w ogrodach. Jest to ostatni moment, aby rozpocząć produkcję rozsady warzyw. Sprawdź, jakie warzywa siejemy w marcu i dowiedz się, jakich zasad należy przestrzegać, aby uzyskać najlepszy efekt. Na początku marca pod tunele foliowe siejemy nasiona rzodkiewki, marchwi, szpinaku, pora, sałaty masłowej oraz kopru. Wysiane nasiona okrywamy agrowłókniną, aby zabezpieczyć je przed spadkami temperatury, szczególnie w nocy. O tej porze roku sam tunel foliowy może jeszcze nie zapewnić dostatecznej ochrony przed nocnymi przymrozkami. Jeżeli nie zdążyliśmy w lutym przygotować rozsady selera, pora, wczesnych odmian warzyw kapustnych i sałaty, siejemy je w pierwszych dniach marca. Na parapetach okiennych rozpoczynamy również produkcję rozsady bazylii i majeranku. W drugiej dekadzie marca rozpoczynamy uprawę z rozsady warzyw psiankowatych, pomidorów, papryki, bakłażana, czyli oberżyny oraz miechunki. Pamiętajmy, że wszystkie warzywa psiankowate to rośliny ciepłolubne. Do wschodu wymagają ściśle określonej temperatury. Optymalna temperatura dla pomidora to 22 do 25 stopni Celsjusza, dla papryki 25 do 28 stopni Celsjusza, a dla oberżyny aż 28 do 30 stopni Celsjusza. Utrzymanie takich temperatur w warunkach domowych nie jest łatwe. Chcąc zapewnić kiełkującym nasionom odpowiednie warunki termiczne, wysiewamy je w niewielkich doniczkach, które ustawiamy koło kaloryferów. Aby zapewnić odpowiednią wilgotność powietrza, nakrywamy doniczki odciętym denkiem plastikowej butelki, słoikiem lub owijamy je folią. Temperaturę kontrolujemy za pomocą termometru pokojowego. Pod koniec marca, gdy w nocy ustali się temperatura dodatnia, do gruntu możemy wysiewać nasiona warzyw o niskich wymaganiach termicznych. Wysiewamy groch, bób, rzodkiewkę, wczesne odmiany rzodkwi, jarmuż, wczesne odmiany marchwi, pietruszkę korzeniową, pietruszkę naciową, pasternak, szpinak warzywny, skorzonerę i koper ogrodowy. Do nasion marchwi i pietruszki zaleca się dodanie nasion rzodkiewki lub sałaty, które wschodzą znacznie szybciej i wyznaczą rzędy zasiewów warzyw. Znacznie ułatwi to prace pielęgnacyjne. Wysiane nasiona regularnie nawadniamy i odchwaszczamy, a międzyrzędzia spulchniamy. Odchwaszczanie jest bardzo ważne, ponieważ pozwala uniknąć konkurowania warzyw z chwastami o wodę, składniki pokarmowe i przestrzeń. Zasiewy w gruncie możemy okryć agrowłókniną lub folią perforowaną, aby ograniczyć parowanie wody z wierzchniej warstwy gleby oraz zabezpieczyć wschodzące siewki przed przymrozkami.
W opisie pod tym wideo znajdziesz link do tabeli z terminarzem siewu warzyw w marcu. A po najlepsze nasiona warzyw, ziół i kwiatów zapraszamy do naszego sklepu pod adresem sklep.poradnikogrodniczy.pl.